Hej, chciałem nagrać film z analizą pliku z roweru i pokazaniu, na czym polega miernik mocy i jak tego używać, ale zamiast tego będzie krótka <laughs> gównoburza na temat weganizmu. Jakaś tępa dzida zaadoptowała psa ważącego jedenaście kilogramów, zagłodziła go, oddała go z powrotem do schroniska, gdy ważył cztery kilogramy, mówiąc, że jest niesforny, rzuca się na inne psy, na jedzenie, zjadł mydło i pierdzi. Kurwa. I w zasadzie na tym można by było skończyć. Babie groży dwa lata pozbawienia wolności. Sytuacja jakich wiele. Pewnie zostanie wyrok w zawieszeniu, bo przecież szkodliwość społeczna czynu niewielka. Ale okazało się, że kobieta jest weganką i chciała zrobić z psa weganina. I nagle każdy jest kurwa ekspertem, a każdy weganin jest jebnięty. W komentarzach pod artykułem pojawiły się takie oto zdjęcia i takie, a nawet takie. Ciekawy komentarz. Nie ma żadnych badań potwierdzających, że dieta wegańska jest zdrowa, bo weganie się nie godzą na takie badania. Co kurwa? Jak można jeść ziemniaki bez kotleta? Moje jedzenie sra na wasze jedzenie. I kolejny komentarz wyssany z dupy. Dieta wegańska, we, dieta wegetariańska jest bardzo zdrowa, aczkolwiek byłaby ciut zdrowsza, jakby zawierała małe ilości mięsa. Bo powiedziałem tak ja. E, jeszcze jeden komentarz. Eee, ćwoki wege, wegetarianie sami się zabijają, żrąc zmodyfikowaną soję i wegetariański gulasz z marchewki. No, zabijam się. Wiele osób także stwierdzi, że weganie mają niedobór żelaza. Masz niedobór żelaza. Brakuje ci żelaza, jesteś anemiczny. A już w ogóle najbardziej zajebistym komentarzem jest stwierdzenie, że weganizm jest nienaturalny, bo musimy suplementować B dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, kurwa dziewięć i dziesięć. Czyli rozumiem, że pójście do sklepu, kupienie steka, przyprawienie go, przysmażenie go na patelni jest w zgodzie z naturą, ale wzięcie tabletki B dwanaście jest nie w zgodzie z naturą, bo... bo nie wiem. Ludziom się chyba wydaje, że my nic więcej nie jemy poza trawą. Przecież to nieprawda.
My jemy, my jemy dużo innych rzeczy. Nie jest trawa, to jest szpinak. Więc kilka faktów. Tak, weganie mają niedobór B dwanaście, jeżeli go nie suplementują. Nie weganie także mają niedobór yy, witamin. Co w związku z tym? Większość multivitamin, które możecie kupić w sklepie, kierowane są do ludzi odżywiających się produktami yy, zwierzęcymi. Co w tym takiego złego? B dwanaście podawane jest yy, krowom jako yy, suplement ich diety. Jaka jest różnica między tym a wzięciem tabletki samemu? Poza B dwanaście nie ma żadnych innych niedoborów czysto wegańskich. Serio. Chcecie jeść mięso? Jedzcie mięso. Chcecie przejść na weganizm? Bardzo dobrze. Jest to dieta zdrowsza, a przede wszystkim dieta, która nie ma tak wielkie, tak negatywnego wpływu na środowisko. Ale kij z tym. Nie rozpowszechniajcie nieprawdziwych informacji. A przede wszystkim nie wrzucajcie wszystkich wegan z bezmózgimi pojebami, yy, którzy potrafią zagłodzić psa, bo mają coś nasrane w bani, że pies będzie weganinem. Dobra, tyle na temat weganizmu. Yy, następny film będzie o jeździe na rowerze, obiecuję. Yy, jeżeli ten film się nie spodobał, jeżeli macie jakieś komentarze, yy, pod spodem rzucam kilka linków do badań na temat diety wegańskiej. Prawdziwych badań, a nie anegdot, bo anegdoty ja też mam. Jest mi bardzo dobrze i czuję się zajebiście i schudłem kilogram i jest fajnie, więc dieta wegańska jest super. Gówno prawda, to, to nie jest wystarczający dowód, ale są badania na szeroką skalę, które wskazują na to, że dieta wegańska jest zdrowa. Dobra, tyle. Hej. Po co ja to kurwa robię w ogóle?